Z tej strony Tomek, a jak wam mówiłem, nagrywam teraz drugą wersję. Bo w tamtej odcinku powiedziałem wam, że właśnie będę nagrywał. Ja już od razu już idę, żeby tutaj nie przedłużać, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. A my lecimy. Znów musimy zbudować trampolinę. Więc budujemy. Teraz do góry. Do tego typka. Co on znów chce ode mnie? Zdaje się, że to coś, cokolwiek to było, rozbiło się na niepadal. Chcesz się przyjrzeć bliżej Stalowobrody? Powinien być w stanie pomóc ci z przejściem przez te drzwi. Stalowobrody. Stalowobrody. Tam jest ten Stalowobrody. I on wygląda jak jakiś pająk. Stalowobrody. Stalowobrody. Co to w ogóle jest za imię? Tej, lecimy, tylko tutaj rozwalmy to chwilę. To jest jakaś ręka tutaj. Wow, weź to ode mnie. Nie, nie, nie. Tam na razie nie wchodzę. I mam wejść do Stalowobrodego, ale czekajcie. Zanim wejdę do <laughs> Stalowobrodego, to pójdę na razie tutaj, bo to jest coś podejrzane. To mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, później to wyjdziemy w następnym odcinku. Na razie mamy misję do zrobienia, ej! Na razie mamy misję do zrobienia, a misja jest ważniejsza niż jakieś stalowobrody. Wow, jakiś klocek! Jakiś klocek zdobyłem. Okej, co chcesz? Ahoj, chcesz wyruszyć na pustkowia? Otworzę ci bramę, ale lepiej się pilnuj, to miejsce jest niebezpieczne. To miejsce jest niebezpieczne? Co to ma znaczyć, że co? Nie, nie. Będę się pilnował, ale ja nie wiem, o co mu chodzi.
No, to teraz możesz ruszać odkrywać pustkowia. Wbrew nazwie jest tam sporo do zobaczenia i zrobienia. Ktoś może też potrzebować tam pomocy, więc miej oczy szeroko otwarte.
Okej.
Prawie dotarliśmy do celu, ale nie mogłam się pozbyć przeczucia, że czeka nas coś niedobrego.
Coś niedobrego? O nie. Nie lubię, jak coś jest niedobrego. Okej. Oho. Te ludki. Te dziwne ludki, które były w początku. Okej, idziemy z nimi walczyć. Koniec. O, ty lamusie. No i co? No i po was. No i nie żyjesz. No i co? No i pokonany. No i jeszcze ciebie, tak? No to masz. No i ty też masz. A masz. Ile ich tu jest? I on mnie zjadł. Mnie zjadł na kolacyjkę. Bo, jak widzicie, podgłośniłem głos, żebyście lepiej słyszeli. Wow! Nie, ja się ich boję. Ale może nawet trochę ściszę, bo coś nawet za bardzo. Ej, nie, a masz. A masz. I 3 minuty się z nimi klepię. Jak ja mam ich rozwalić? Ej, oni się cały czas odradzają. Ej!
Uwierz na słowo.
Absolutnie najlepszą metodą na obcych są ataki budowlane.
No to przecież mogłaś mi to powiedzieć od razu. O nie. Okej. Lecimy. Y, B, X, A. O. Okej. Coś odblokowałem. Uf, dzięki wiele szukam wielkiej obcej bestii, która ktoś rzekomo widział w tej okolicy. A czyli szukasz czegoś, co spadło z nieba. Zdaje mi się, że wylądowało gdzieś po drugiej stronie tej autostrady, ale nie wiem za bardzo, jak tam wejść. No nic, na pewno znajdziesz jakiś sposób powodzenia. Nie wiesz, jak tam wejść, no toś mi pomógł. No toś mi dużo pomógł, no. Po drugiej stronie autostrady, ale nie wiesz, jak tam wejść. Okej. Okay. No znów mam to zbudować? Okej, to znów to muszę zbudować, jak widzę, bo jest to pole. Bęk. I lecimy do góry. Jestem na górze. Szybko niszczymy te rzeczy. Wow. Jakiś... Jak? Bickas, kuskiskas?
Ze strony budowniczego możesz stworzyć własnego mikroustawcę. No tak tylko mówię.
A tak, tak tylko mówię. A tak tylko mówię. A tak tylko mówię. A tak tylko mówię. Nie wiem, to był taki głos. A tak tylko mówię. Okej, lecimy, bo już jest piąta minuta. Nie to. To mi kazało. To ja postawiam. To mi kazało, tak. X, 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 X. Co to jest za typ?
Niektóre obiekty dostrzeżesz tylko dzięki specjalnym przedmiotom. Zobaczmy, co znajdziemy.
Niektóre, jakimś przedmiotem, te okulary pewnie, nie? Nie. To? Nie, nie wiem. O, okulary chyba, bo to on się rozstało zielone. Tak, tak, tak. Okej, mam go. Złapałem go chyba. O nie.
Dzień dobry!
Co to było? Dzień dobry. I wybuchło. Co? A, atakują nas, więc brama jest zamknięta. A możesz spróbować wejść od tyłu. Masz buduj to, żeby szybciej się dostać do środka. Ej, no nie zamknęli mnie w bramie. Ultra kocica?
Co to jest? Biblioteka pojazdów. Nieważne.
Ekstra! Teraz możesz przemieszczać się po świecie znacznie szybciej.
Ale to było dobre. Dzień dobry! I wybuchło. O, ale to było dobre. Dzień dobry! Okej, lecimy. Gdzie ten pojazd jest? Jakikolwiek. Nie, ja nie wiem, gdzie ten pojazd jest. Może mam go zbudować tak samo jak... Mam go zbudować, okej. No to wszystko na to wskazuje. To. Mhm. Oh my god, all big! Świetnie, a teraz na pokład i ruszaj naokoło na tych cytadeli. O kurczę. Jaka muzyka straszna, boję się trochę. Już 7. minuta, za 3 minuty kończymy, ale najpierw tam ruszam tą strzałką, żeby wejść. O nie, on tu strzela tymi jakimiś armatami. Nie. On nie zaś te potworki. Nie, ja omijam, ja uciekam, ja uciekam. O ja cię, ale by mi trafił. Gdzie jest drugie wejście? Jakieś drugie wejście mówił. Tam jest strzałko. <gasps> Tu jest jakieś, ale przecież jest zamknięte. Ja nie mogę, naprawdę.
Dotarliśmy do bazy, ale z bramą coś było mocno nie tak.
Jest zamknięte, jakiś typek. Ono, hej, pomyśl, szukam tu sobie części statków. Ja nagle bramy się zamykają. Jak znajdziesz mi trochę klocków, myślę coś, co może nam się udać do środka. Okej, mam te wszystkie klocki. O, to już super, masz w takim razie twój nowy schemat. Dobra, to szybko zbuduj generator, żebyśmy zasili bramę. Okej, generator. Dostałem.
Rewelka! Udało ci się odblokować generator Denka.
Rewelka.
Możesz nim zasilać inne obiekty.
Mhm. Okej. Czekajcie, wam tylko poprawię kamerę, żebyście lepiej widzieli. O. Okej. Tak będzie dobrze. Okej. Generator, generator. Kurde, ma generator. No. Tak, brama to się otwiera. Szybko ładujemy się do środka. A czemu ty nie idziesz do środka? Typie, idź do środka. Nie wiem. Nie wiem, o co mu chodzi. Ja uciekam. Tylko biorę klocki i uciekam. O nie, on tu przyszedł. Hej, poleciał.
Wow. Ona coś chce ode mnie. Batman jest czasem niezły. Do 11 minuty będzie. Może damy do 11 minuty, bo chcę tylko dokończyć ten poziom i będziemy w 11 minucie dziś. Okej, co ona chce? Generator chce, żeby zbudował. Okej. Znów ten generator. Budujemy generator. Okej. No i co dalej? Okej. O nie! Coś się otwiera. To się otwiera, ale okej. Ale po drugiej stronie to też jeszcze. Do tej 11 minuty i kończymy ten odcinek, żeby było tak po prostu przyzwoicie. Okej, tutaj nieważne, nieważne. To sobie po prostu zniszczmy. I zbudujemy tak. Generator znów. Okej. Zaś jakiś klocek mamy. No nie, znów te potworki.
Tylko my zdołaliśmy się
A macie, no nie.
Okazało się, że jest paru nieproszonych gości do wyproszenia.
Okej, czekajcie, muszę wyjść, muszę skończyć odcinek. <laughs> Okej, zostawcie łapeczkę w górę, a ja kończę dziś ten odcinek. No to pa do następnego Lego Movie.